Gwizdek i zaczęło się. Skutecznie teraz broni piłkę. Cierpliwie teraz wymieniają piłkę pod nosem przeciwnika. Ładne teraz podanie. Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Słupek, ale piłka w grze. Niebezpieczeństwo przynajmniej wyszedł sam na sam. Uwaga! Gol! Łukasz Sekulski był tam, gdzie trzeba. No to mamy jeden do zera. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Uwaga, strzał! Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobry.
Może teraz wyrównać? Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej. I mamy remis. jeden do jednego. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają. Piłka trafia do Furmana. Nic z tego nie będzie, po szansie. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Może im dać prowadzenie! Fantastyczna interwencja, pewnie to wybronił. Rewelacyjna interwencja na linii bramkowej. Gol! Tak, tylko nie po tej stronie, co trzeba. Mamy bramkę samobójczą, proszę państwa. Wznawiamy zatem grę po tej bramce samobójczej. No teraz wypadałoby to odrobić. Damian Rasak.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Ależ piękny gol! Jak on się złożył do tego strzału! Piękne, piękne wykończenie! Na tablicy wyników trzy do jednego. Przy piłce Sekulski. Do bramki ma jeszcze kawałek. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Zanosiło się na gola. Świetna interwencja teraz. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Teraz okazja na kontakt. Mają czego żałować po tym kontrataku. Prawie wszystko wyglądało w nim perfekcyjnie.
Ale od tego prawie zależy często wynik spotkania.
I teraz rozpoczną z rzutu rożnego. Ma teraz szansę na gola. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji. A zatem jest teraz trzy dwa. Nerwy w końcówce i pytanie, czy goście wypuszczą to zwycięstwo z rąk? Czy ta niewielka przewaga im wystarczy?
Gdyby do końca meczu pozostało więcej czasu, to powiedziałbym, że wszystko jeszcze może się tu wydarzyć. Ich obrona dziś nie jest monolitem, a jedna bramka przewagi to niewiele, ale jeśli utrzymają Koncentrację na przyzwoitym poziomie to chyba nie powinno być źle. W końcu rywal też odczuwa już trudy tego spotkania.
Głęboko w pole karne zagrywa. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. dziesięć minut do końca tego meczu. Okazja! Nie zepsuć tego! Broni ten strzał, ale co dalej? Ależ fatalny w skutkach faul i to pod koniec meczu. Jedenastka. Mogą wypuścić zwycięstwo z rąk. Nierozważna interwencja. Już chyba lepiej było pozwolić na ten strzał. Teraz, jak padnie wyrównanie z karnego, to w osłabieniu ciężej będzie walczyć w tej końcówce o zwycięską bramkę.
Dramatyczne ostatnie minuty spotkania. Kibice oglądają to już właściwie na stojąco. Zobaczymy, czy
A, i nie ma bramki! Skuteczna obrona karnego. Będzie okazja na wyrównanie w końcówce. Jest przyznany rzut rożny. Głęboka ta centra z narożnika. Kiepskie zagranie teraz. Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. I stanął na linii strzału. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy.
Koniec spotkania, a kibice drużyny gości unoszą ręce w geście zwycięstwa, bo ten gwizdek oznacza awans.
Końcowy wynik mógł być całkiem inny. To minimalne zwycięstwo wcale nie było pewne, zwłaszcza że ich obrona do najszczelniejszych nie należała. Niemniej mają ten awans i mogą myśleć o kolejnej rundzie z optymizmem.